Witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj taki temat: 6 dni stwórczych. Ile trwał każdy dzień stwórczy? Jedni mówią, że 24 godziny, czyli jeden dzień to jedna doba. Inni, że jeden dzień stwórczy trwał 1000 lat. A jeszcze inni, jak na przykład Świadkowie Jehowy, aż 7000 lat trwał każdy dzień stwórczy. No to zobaczmy na początek Księga Wyjścia, czyli druga Mojżeszowa, 20 rozdział, wersety 10-11. To jest jedno z 10 przykazań. Ale siódmego dnia jest sabat Pana Boga Twego. Nie będziesz wykonywał żadnej pracy, ani ty, ani twój syn, ani twoja córka, ani twój sługa, ani twoja służebnica, ani twoje bydło, ani obcy przybysz, który mieszka w twoich bramach. Gdyż w 6 dniach uczynił Pan niebo i ziemię, morze i wszystko, co w nich jest, a siódmego dnia odpoczął. Dlatego Pan pobłogosławił dzień sabatu i poświęcił go. Izraelici mieli przestrzegać sabat. Sabat trwał jeden dzień, jedną dobę. Doba to 24 godziny. No bo skoro Pan Bóg odpoczął siódmego dnia, a Izraelici mieli świętować sabat, więc Pan Bóg musiał odpoczywać przez pełną dobę trwającą 24 godziny i sabat też trwał 24 godziny. No tak podpowiada logika. I na początku 11 wersetu Pan Bóg mówi: gdyż w 6 dniach uczynił Pan niebo i ziemię, morze i wszystko, co w nich jest. W 6 dniach. Nie pisze tutaj, że w 6 tysiącleciach, ale w 6 dniach. Więc bierzemy pod uwagę dni. My mówimy doba, czyli w ciągu 6 dób trwających po 24 godziny Pan Bóg stworzył niebo i ziemię i wszystko, co na niebie i na ziemi. W Księdze Rodzaju w rozdziale pierwszym jest opisane 6 dni stwarzania. I tutaj w wersetach 5, 8, 13, 23 i 31, jak nastawały kolejne te dni stwórcze, jak one się kończyły, to 6 razy pisze: nastał wieczór i poranek. Dzień pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, piąty i szósty. Nastał wieczór i poranek. Tu jest liczba pojedyncza. Gdyby taki dzień trwał 1000 lat, to tych wieczorów i poranków, jak obliczyłem, byłoby ponad 365 tysięcy. Ale pisze, nastał wieczór i poranek za każdym razem. Wieczór i poranek, no to mieści się tylko w jednej dobie. Przecież wieczór i poranek nie mieści się w okresie 1000 lat, czy w ciągu 7000 lat, bo wtedy byłaby liczba mnoga, że nastały wieczory i nastały poranki. A pisze w liczbie pojedynczej. Jeden wieczór, jeden poranek. Więc dzień stwórczy, choćby według Księgi Rodzaju, pierwszy rozdział, wersety 5, 8, 13, 23, 31, trwały po 24 godziny. Przejdę teraz do Ewangelii według Jana, rozdział 5, werset 17. Tutaj Pan Jezus do Żydów mówi tak. A Jezus odpowiedział im: mój Ojciec aż dotąd działa i ja działam. Gdyby wziąć pod uwagę zwolenników, którzy twierdzą, że dzień stwórczy trwał 7000 lat i dzień odpoczynku też ma trwać 7000 lat, no to warto podkreślić, że Adam został stworzony ponad 4000 lat przed Chrystusem. Czyli ten dzień odpoczynku musiałby trwać. Czyli Pan Bóg musiałby odpoczywać. A tu Jezus mówi, że On działa i Ojciec Jego działa. Więc ten werset wskazuje na to, że dzień odpoczynku Bożego dawno, dawno temu się zakończył. Ale niektórzy twierdzą, że w Piśmie Świętym, a dokładnie w drugim liście Piotra, są słowa, które niejako wskazują, że dzień stwórczy trwa, czy trwał 1000 lat. I powołują się na drugi list Piotra, trzeci rozdział, werset 8.
Niech to jedno umiłowanie nie uchodzi uwagi waszej, że u Pana jeden dzień jest jak 1000 lat, a 1000 lat jak jeden dzień. No dobrze, ale weźmy pod uwagę kontekst całego trzeciego rozdziału drugiego listu Piotra. Tu nie pisze o stwarzaniu nieba i ziemi, tylko pisze o przyjściu Dnia Pańskiego. I następne wersety, 9, 10, mówią o Dniu Pańskim. Więc chodzi o to, że Dzień Pański będzie trwał 1000 lat. To jest milenium rządów Syna Bożego tu na ziemi, w Izraelu, w Jerozolimie, na górze Syjon. O tym, że ten okres będzie trwał 1000 lat, pisze między innymi w Objawieniu, 20 rozdziale, wersetach od 4 do 6, że pewni ludzie, którzy wytrwają w wierności wobec Boga, będą królować z Panem Jezusem przez 1000 lat. I powtórzę, że jak tu piszę, u Pana jeden dzień jest jak 1000 lat, nie chodzi o stwarzanie, nie chodzi o dzień stwórczy, ale chodzi o dzień pański, o milenium rządów Pana Jezusa Chrystusa na ziemi. To jest oczywiście przed nami. Jeszcze inna ważna kwestia. Gdyby Bóg stwarzał, gdyby każdy dzień stwórczy trwał 1000 lat albo 7000 lat, no to Bóg byłby bardzo powolny, taki ślamazarny. I stwarzanie przez 1000 czy przez 7000 lat nie byłoby cudem. Natomiast stwarzać przez 6 dni i to przez dni, które trwają 24 godziny i stworzyć słońce, księżyc, gwiazdy, lądy, rośliny, mnóstwo zwierząt, człowieka, to jest cud. Tak, to jest cud. 6 dni po 24 godziny. Natomiast gdyby Bóg stwarzał przez 1000 lat każdy dzień, czy 7000 lat, to nie byłby to cud. Chciałbym jeszcze tutaj podkreślić, że na przykład jak wierzą świadkowie Jehowy, że jeden dzień stwórczy trwał 7000 lat i tyle czasu, te 7000 lat będzie trwał dzień odpoczynku Bożego, to otwiera furtkę do chorych nauk. No na przykład, kiedy będzie koniec tego świata? I tak było w organizacji Świadków Jehowy. Jak wspomniałem, oni są przekonani, że Adam został stworzony dokładnie 4026 lat przed Chrystusem.
Nie chcę tutaj teraz kwestionować, czy mają rację, czy nie. Mogą mieć rację, bo mniej więcej ponad 4000 lat temu Adam został stworzony. Ponad 4000 lat temu przed Chrystusem został stworzony Adam, a potem Ewa. Ale o co mi chodzi? Na początku lat 70. upływało prawie 6000 lat tego rzekomego odpoczynku Bożego. No, jeszcze świadkowie Jehowy dodali do tego tysiącletnie królowanie Pana Jezusa nad ziemią, czyli ten wielki sabat, czyli 6000 lat plus 1000 lat daje 7000 lat. I obliczyli, że w 1975 roku upływa 6000 lat dziejów ludzkości. No i oczywiście potem 1000 lat rządów Pana Jezusa, to im dało równe 7000 lat, a więc dla nich taki pewnik, że w 1975 roku na pewno będzie koniec świata. Ale tutaj ciało kierownicze i świadkowie Jehowy się pomylili. No ale to tylko tak podałem przykład, że twierdzenie, że jeden dzień stwórczy trwał 7000 lat, że tyle będzie trwać Boży odpoczynek, prowadzi do błędnych wniosków, no na przykład do stawiania niebiblijnych dat końca świata. No, pora podsumować. Z tych wersetów można wyciągnąć wniosek, że każdy dzień stwórczy, a było ich 6, trwał dobę, czyli 24 godziny. Nie 1000 lat, nie 7000 lat, ale każdy dzień stwórczy trwał po 24 godziny i dzień odpoczynku to też doba 24 godziny. No warto jeszcze wspomnieć, że przed nami po tym milenium rządów Pana Jezusa Chrystusa będzie życie wieczne na nowej ziemi. Ale o tym to może innym razem coś powiem. Pozdrawiam serdecznie, życzę miłego dnia i wiele błogosławieństw od Boga, od Pana Jezusa na kolejne dni waszego życia. Pozdrawiam, Rysiek z Katowic.